W nowej erze wierzymy, że poprzez ciekawość, chęć uczenia się i odwagę korzystania z wiedzy można zmieniać siebie i świat. Wierzymy w każdego, kto chce się rozwijać. Człowiek jest tym, czego miał odwagę się nauczyć. Kiedy szukasz kierunku, dajemy inspirację i rozbudzamy ciekawość. Kiedy potrzebujesz wiedzy, zapewniamy materiały i narzędzia do efektywnej i wciągającej nauki. Kiedy przychodzi czas, aby wiedza sprawdzała się w praktyce, wspieramy inicjatywy i pomysły. Każdy, kto poprzez wiedzę i naukę chce zmieniać swój świat, jest dla nas ważny. Dlatego dbamy o najmniejszy szczegół w naszej ofercie. Wierzymy, że codziennie możesz nauczyć się czegoś, co rozpocznie nową erę Twojego życia. Twoja nowa era.
To jest ten, to jest ten moment, kiedy ja wychodzę na scenę. Dzień dobry Państwu. Wydawać by się mogło, że jesteście bankiem, bo dostałem kredyt, kredyt oklasków, zanim jeszcze cokolwiek zrobiłem. Mam wrażenie, im jestem starszy, że te oklaski są bardziej za to, że jeszcze o własnych siłach wchodzę na scenę, nie za to, że coś zrobiłem. Więc ja te oklaski chciałem dedykować Państwu za to, że przyjechaliście do nas z całej Polski. Mimo że sobota ma również wiele innych możliwości jej wykorzystania, to dzisiaj jesteście z nami, żeby wysłuchać prelekcji kilku mądrych osób w bardzo ważnym temacie, ale po kolei. Dwa metry człowieka, które stoją na scenie, nazywają się Marcin Prokop. Wiem, że Państwo ciężko pracują o poranku, w związku z tym nie oglądacie telewizji śniadaniowej. Pokrótce najważniejsza rzecz o mnie, jaką powinienem powiedzieć, jest taka, że, że jestem kolegą Doroty Wellman i to właściwie wystarczy. Dzień dobry. Druga rzecz, którą już trochę bardziej oficjalnie chciałem zaanonsować, jest taka, że jesteśmy tu na zaproszenie wydawnictwa Nowa Era, które tworzy znakomite książki, z których również moja osobista córka Zofia pobiera różnorakie nauki, więc dziękuję za zaproszenie, za zaufanie i za to, że Państwo w tym wydawnictwie robią naprawdę dobrą robotę. A teraz niech Państwo przygotują dłonie do oklasków dla pani prezes owego wydawnictwa. Witam serdecznie, pani Magdalena Duszyńska-Walczak jest również z nami.
No i teraz do sedna, po co się dzisiaj spotykamy. Spotykamy się dlatego, że stosunek do najmłodszych członków naszej społeczności, czyli do dzieci, mówiąc krótko, w ciągu ostatnich stu pięćdziesięciu lat bardzo dynamicznie, bardzo szybko się zmienił. Brzmi to okrutnie, ale taka jest prawda. Jeszcze sto pięćdziesiąt lat temu w wiktoriańskiej Anglii cztero-pięciolatki pracowały ciężko w kopalniach. Potem kilkadziesiąt lat później dzieci, no były, ale ich główną funkcją było nieprzeszkadzanie dorosłym. A w dzisiejszych czasach, i to jest e, wielkie zwycięstwo tej rewolucji, w dzisiejszych czasach przyglądamy się dzieciom z najwyższą troską i z najwyższą uwagą. I chcemy, aby dzisiaj Państwo z uwagą i troską spojrzeli na dzieci z trzech różnych perspektyw, z trzech punktów widzenia. Z punktu widzenia nauczyciela, z punktu widzenia rodzica, z punktu widzenia dyrektora i z punktu widzenia samego dziecka. Właściwie to są cztery perspektywy, jedną dodałem Państwu w gratisie. Jeśli chodzi o, o to, dlaczego się spotykamy, co jest powodem bezpośrednim tego spotkania, no to jest nim raport Przedszkolne Pryzmaty, który te wszystkie punkty widzenia podsumowuje i wiele, myślę, zaskakujących nowych informacji z tego raportu płynie. My je dzisiaj omówimy razem z ekspertami, których będę miał przyjemność powitać na scenie. Żeby już więc nie przedłużać, no bo tato już mnie wystarczająco przedłużył, chciałbym zaprosić na scenę pierwszego prelegenta, którym jest dyrektor działu Wychowanie Przedszkolne i Edukacja Wczesnoszkolna w wydawnictwie Nowa Era. Ów dżentelmen zarządza zespołami redakcyjnymi i marketingowymi, jest wolontariuszem, czynnym instruktorem skautingu i trenerem FRIS. Na wizytówce ma napisane Piotr Bogusz, a tematyka jego wystąpienia to przedszkole jako wyjątkowe miejsce spotkań dzieci i dorosłych. Tu każdy dzień jest ważny. A więc zapraszam serdecznie i poproszę o wielkie brawa. Dzień dobry.
Dzień dobry. Kłaniam się.
Publiczność gotowa, rozgrzana, ja byłem supportem, pan jest Rolling Stonesami, a więc proszę wykonać swoje największe przeboje.
Gramy koncert. Dziękuję bardzo.
Tak jest.
Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie i dziękuję. Dziękuję za to, że nam zaufaliście i jesteście z nami w imieniu własnym i całego zespołu Nowa Era dla Przedszkola. Pozwólcie, że dziś zacznę wyjątkowo i specjalnie od jednego z najważniejszych i moim zdaniem najciekawszych badań psychologicznych dwudziestego wieku. Otóż w latach sześćdziesiątych trwał wyścig na Księżyc, które toczyły Stany Zjednoczone, by wyprzedzić Związek Radziecki. Agencja Kosmiczna NASA zwróciła się do doktora George'a Landa, by przeprowadzić test i wyłonić najbardziej innowacyjnych naukowców, inżynierów do projektów z rakietami. I tak oto powstał test kreatywnego myślenia NASA, gdzie szukamy nieoczywistych rozwiązań dla też nieoczywistych problemów.
To szczegółowy rodzaj ciekawych, interesujących zadań, w których używamy codziennych przedmiotów codziennego użytku. W naszym przypadku na przykład książki, wspomnianego już przez naszego konferencjera raportu Przedszkolne Pryzmaty, i szukamy dla nich nowych, innowacyjnych zastosowań. W owym badaniu wzięło udział blisko dwieście osiemdziesiąt tysięcy dorosłych. Przyszły wyniki, o których za chwilę powiem, ale w głowie doktora Landa powstała pewna myśl, przełomowa idea. Skoro test ma tak prostą konstrukcję, wymyśl kreatywne zastosowanie, to nawet przedszkolaki mogłyby go wykonać. Jak pomyślał, tak zrobił. I oto w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym doktor Land przeprowadził z przedszkolakami te same badania, które wykonywali dorośli. W badaniach wzięło udział tysiąc sześćset cztero- i pięciolatków. Zatem, jak nasi mali bohaterowie wypadli w pomiarze potencjału kreatywności według standardów inżynierów rakiet NASA? Jak myślicie, jaki procent dzieciaków otrzymało wynik w przedziale bardzo kreatywni? dziewięćdziesiąt osiem. A jaki procent dorosłych? Dwa. Drodzy Państwo, to badanie niezwykle mnie porusza. Pokazuje bowiem, jak piękny potencjał drzemie w naszych dzieciach, jak chłonne są ich mózgi i jak wielka odpowiedzialność spoczywa na nas, dorosłych, by o ten potencjał dbać każdego dnia, by się nie zmarnował. I w naszym gronie nauczycieli wychowania przedszkolnego może powstać pytanie, no właśnie, gdzie miałby się zmarnować? Czy aby w przedszkolu? A może wśród nas dorosłych? Albo na dalszym etapie edukacji? Historia doktora Landa prowadzi nas do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego, kiedy przedszkolaki miały piętnaście lat. Ponownie ta sama grupa, ponownie ten sam test. Wynik w przedziale bardzo kreatywni to trzydzieści procent. W kolejnych pięciu latach w tej samej grupie przedszkolaków o pięć lat starszych, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, wynik już nas zbliża do wyniku dorosłych. Przedszkole to najważniejszy etap edukacji. Doskonale to wiemy w tym gronie. To tu zaczyna się edukacyjna przygoda naszych dzieci. To tu odkrywamy i rozwijamy ich potencjał. Chciałbym to powiedzieć z całą mocą, tu dziś z energią i z tej sali w Katowicach, do całej Polski. Doceńmy wreszcie w Polsce przedszkola i pięknie kontynuujmy pracę, którą tutaj rozpoczynamy.
Drodzy Państwo, myślę sobie, że my dorośli, ale też cały system edukacyjny potrzebujemy pewnego rodzaju uprzedszkolnienia, takiego podejścia właśnie, jakie jest w przedszkolu, podejścia holistycznego do rozwoju. Bardzo się cieszę z całego serca, że dziś mogę tutaj stanąć przed Wami i powiedzieć, w co w nowej erze wierzymy. Ja i mój zespół wychowania przedszkolnego. Dlaczego robimy to, co robimy? Wspieramy Was w rozwoju dzieci. Mamy na to bardzo konkretny czas. W przedszkolu to trzylatki, następnie cztero, pięcio i sześciolatki. Po dwanaście miesięcy w każdym roku. Około czterdziestu ośmiu miesięcy przedszkola. Podsumowując, to tysiąc dni, kiedy dzieci są z nami w przedszkolu. To właśnie w waszych rękach, w rękach nauczycieli wychowania przedszkolnego, dzieci są w swoim kluczowym okresie rozwoju psychologicznego, intelektualnego, społecznego i fizycznego. W nowej erze wierzymy, że naszą wspólną misją jest tysiąc kluczowych dni rozwoju dziecka w twoich dłoniach. I kiedy w naszym zespole rozmawiamy o was, nauczycielach wychowania przedszkolnego, i słuchamy waszych opinii, to rodzi nam się obraz nauczyciela wychowania przedszkolnego jako ogrodnika. Ogrodnika serc i umysłów naszych dzieci. Często powtarzacie, że każda zabawa, każda aktywność, każde zajęcia mają znaczenia, mają znaczenie. Są jak ziarenka, które zasadzamy, a następnie kiełkują w naszych dzieciach. W nowej erze wierzymy, że naszym powołaniem, powołaniem nowej ery jest tworzenie najlepszych rozwiązań edukacyjnych, byście wy mogły je zasadzać każdego dnia i podlewać swoją uwagą, ciepłem i zaangażowaniem. Misją mojego zespołu w nowej erze jest, niezależnie od pogody, wsparcie w każdym czasie. Wtedy, gdy jak dziś świeci przepiękne słońce, a także wtedy, gdy metaforycznie pogoda jest trochę mniej sprzyjająca. W nowej erze widzimy ponad dwadzieścia tysięcy przedszkoli i punktów przedszkolnych w Polsce. W naszym raporcie będziemy jeszcze o tym opowiadać. Ponad sto tysięcy nauczycieli i blisko półtora miliona dzieci w trakcie wychowania przedszkolnego. I oczywiście jako wydawnictwo jesteśmy firmą, ale właśnie dlatego zajmujemy się wspieraniem rozwoju dzieci, ponieważ głęboko wierzymy, że rozwój naszych pociech to jedna z najważniejszych spraw na świecie. Już starożytny filozof Lao Tzu, zwany Starym Mistrzem, powiedział, że wielkie czyny wzrastają z codziennych dobrych uczynków. I tak samo nasze serca i umysły naszych dzieci wzrastają i kiełkują z wielu ziarenek, które zasadzamy w nich i pielęgnujemy każdego dnia i przez cały dzień.
W nowej erze wiemy, że nauczyciel wychowania przedszkolnego to jedna z najważniejszych ról na świecie. Powiem to wprost. Jesteś aż tak ważna. To od serducha, drodzy Państwo, dla nas, dla was, dla Was. I kiedy um, myślimy o naszej edukacyjnej misji, wspieraniu, to bardzo dobrze widzimy nasze podejście w całym procesie przygotowania materiałów dla warsztatów, dla warsztatu dydaktycznego nauczyciela. Za tym schematem poniedziałku, wtorku, środy, czwartku, piątku kryją się rozwiązania, które tworzymy wspólnie z wami i też dzięki wam, słuchając waszych głosów, waszych konsultacji, waszych propozycji i uwag, organizując cały proces wydawniczy naszych redaktorów, naszych autorów, naszych ekspertów, z którymi konsultujemy te materiały. Jestem bardzo dumny, że w tym procesie zawsze jest miejsce na to, aby konsultować te informacje, te materiały z wami, nauczycielami wychowania przedszkolnego. Dzięki temu zawsze pod ręką i wygodnie macie do dyspozycji szereg kompleksowych rozwiązań na zajęcia popołudniowe, zajęcia główne, zajęcia poranne, ale też oczywiście szereg rozwiązań metodycznych, poradników, scenariuszy czy też porad specjalistów. I to nie wszystko, bo również dbamy o i proponujemy pewne rozwiązania dotyczące waszego warsztatu metodycznego, dydaktycznego czy rozwoju osobistego, chociażby nasze dzisiejsze spotkanie, ale również Centrum Kompetencji Przedszkole. I w tym miejscu pozwólcie, że na chwilę się zatrzymam, bo za tym procesem, za tymi tytułami, za tymi brandami stoją konkretni ludzie. Muszę wam się do czegoś przyznać. Nasz zespół, który przygotowuje te wydarzenia, tego nie wie. Wy za chwilę się wszyscy dowiecie. Pani prezes pozwoli. No, muszę, bo się uduszę. Drodzy Państwo, za tym procesem stoją konkretni ludzie. Nie mamy jeszcze na sobie garsonek, make-upów, marynarek. Jesteśmy na wczorajszym dniu, kiedy kończymy przygotowania do tego wydarzenia tu w Katowicach, ale też do wydarzenia, które dzieje się online w całej Polsce. Zakasane rękawy właśnie po robocie, ale piękni autentycznym zaangażowaniem, bo czujemy przedszkole i rozumiemy, jaką pracę wykonujecie i każdego dnia chcemy być dla was wsparciem. Jestem dumny z tego, że mogę pracować z takim zespołem redaktorek, znakomitych redaktorów, grafików, świetnych marketingowców, uczynnych przedstawicieli oświatowych. Drodzy Państwo, bardzo proszę, dodajmy im otuchy, niech poczują naszą energię z tej sali.
Dziękuję bardzo. Niech ta energia płynie, że tak powiem, ze Śląska i czerpie z tego cała Polska, również wy Państwo, którzy jesteście w online. Poprosimy o dobre emotki i dobre słowo. Chcemy być, jak powiedziałem, i jesteśmy każdego dnia pomocą dla was w przedszkolu. I dzięki temu, że przygotowujemy te materiały wspólnie, mamy świadomość, że możemy pomagać wam rozwijać kluczowe kompetencje dwudziestego pierwszego wieku właśnie w naszych dzieciakach. Rozpoznawania i nazywania emocji, przewidywania konsekwencji swoich zachowań, rozwijania kompetencji krytycznego myślenia, empatii, ale też współpracy i wreszcie podejmowania swoich pierwszych ważnych dziecięcych decyzji. Cieszymy się, że dzięki naszym fantastycznym wizualizacjom też pomagamy wam rozwijać w dzieciach zmysł artystyczny, przestrzenny, odganiać nudę i świetnie się bawić. A przecież zabawa w przedszkolu, jej walor edukacyjny jest nie do przecenienia. Mamy takie marzenie, myślę, że wszyscy na tej sali, ale również nauczyciele zgromadzeni przed ekranami w całej Polsce. To nie tylko marzenie nowej ery, by rodzice, którzy przyprowadzają swoje pociechy do przedszkola, czuli i rozumieli wagę tego, co się dzieje z ich dziećmi w przedszkolu pod waszym okiem. I gdyby miała pozostać z wami jedna myśl z tego mojego przekazu, niech będzie to myśl o wyborze najlepszego rozwiązania edukacyjnego, o wyborze najlepszego partnera edukacyjnego dla rozwoju ogrodów, serc i umysłów naszych dzieci. Bo w przedszkolu każdy dzień jest ważny. Każda nasza decyzja dorosłych ma znaczenie, a nasze dzieci są najważniejsze. Każdy dzień, nasz konferencjer już to podkreślił, no właśnie, jest ważny w przedszkolu. I takie mam poczucie, że dziś jest również dzień przedszkolny, bo wszyscy dzisiaj jesteśmy przedszkolakami. E, dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję, że nam zaufaliście. E, I już za chwilę kolejne znakomite wystąpienia, nasze trzy perspektywy, wspomniany raport Przedszkolne Pryzmaty. Tych pryzmatów jest znacznie więcej. Powiedziałem wam o jednym z nich, podejściu naszym nowej ery do współpracy z wami. Serdecznie nas zachęcam do tego, byśmy trochę właśnie jak dzieci poczuli z taką otwartością serca i umysłu, otwartością na siebie, na to spotkanie, które mamy i na nowe doświadczenia, przeżyli wspólnie ten dzień. Bo przygotowaliśmy dla was ciekawy raport, ale zanim ten raport do was trafi, przed nami spotkania ze znakomitymi ekspertami. To właśnie też dzięki naszej współpracy możemy zaprosić dla was świetnych ekspertów z aktualnymi tematami. Już za chwilę uczta intelektualna Bierzcie i jedzcie, częstujcie się, że tak powiem, i łapcie łyk inspiracji intelektualnej od naszych ekspertów. Aby ten dzień był jeszcze bardziej przyjemny dla nas, przygotowaliśmy pewną niespodziankę. Mówimy dziś o dzieciach i będziemy mówić o dzieciach cały dzień. A zatem dajmy im głos. Zapraszamy Was do fantastycznej, miłej zabawy. Na naszym profilu facebookowym Nowa Era dla Przedszkola o godzinie jedenastej trzydzieści odpalamy fantastyczny konkurs. Konkurs dla Was wszystkich zarejestrowanych i obecnych tutaj, ponad dwieście osób na sali w Katowicach, ale również ponad dwóch tysięcy osób, które nas śledzą na online i również są zarejestrowani na tą, na tą konferencję. Szczegóły w naszym poście o godzinie jedenastej trzydzieści, a spojrzymy na tę zabawę przez pryzmat dzieci. Mechanik, naprawnik. Ostatnio usłyszałem od jednej z moich koleżanek. Fantastyczne neologizmy, które słyszymy często od naszych dzieciaków. Podzielmy się nimi na, na Facebooku i wyślijmy komentarz. Szczegóły w treści naszego posta. Przygotowaliśmy fantastyczne nagrody dla Was, dla Waszych przedszkoli, dla Waszych dzieciaków. Finał naszego konkursu tuż po godzinie szesnastej. Z całego serca dziękuję, że tu jesteście, że każdego dnia dbacie o nasze dzieci. Dziękuję, że jesteście.